Witaj w podcaście Wszystko jest po coś. Nazywam się Ania Marczewska i zapraszam Cię do wspólnej podróży przez intuicję, twórczość, rozwój i taką codzienną, prawdziwą, bliską sercu duchowość. Bez planu, bez scenariusza, po prostu z czucia. Dzień dobry. To już drugi odcinek podcastu Wszystko jest po coś i dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o czymś, co naprawdę zmieniło moje życie i co mam zaszczyt oferować także innym, czyli o metodzie Access Bars, która jest częścią większego systemu znanego jako Access Consciousness. Opowiem Wam o czymś, co przyszło do mnie w momencie, kiedy naprawdę bardzo tego potrzebowałam. No i oczywiście nie wiedziałam, że akurat tego szukam, ale jak to bywa z niektórymi rzeczami, one po prostu się zjawiają wtedy, kiedy jest się na nie gotowym. I nie, to nie będzie opowieść z gatunku oto kolejna metoda, którą musisz znać. Nie, nie, to będzie raczej takie zaproszenie do bycia, do oddechu, do pytania i kto wie, może właśnie do uwolnienia tego, co już nie jest twoje. Warto zostać do końca tego podcastu, ponieważ mam dla Was tutaj obecnych niespodziankę. A teraz już wracam do tematu. Powiedz mi, czy też masz czasem tak, że myśli nie chcą się zatrzymać, że niby jesteś zmęczona, zmęczony, ale nie możesz zasnąć, że wszystko wygląda dobrze z zewnątrz, a w środku czujesz jakąś taką ciężkość, może napięcie, może niepokój, którego nie umiesz nazwać i który bardzo, ale to bardzo ci doskwiera. Bo ja tak miałam całe lata. I nie chodziło o to, że moje życie było złe, bo ono było piękne, kreatywne, było takie moje, pełne kolorów, a jednocześnie w środku czułam, jakby coś mnie cały czas ciągle ściskało. Jakbym szła przez życie w takich zbyt ciasnych butach. Jakby moje ciało mówiło nie, kiedy głowa mówiła musisz. No i wtedy pojawiło się właśnie Access Consciousness. No i nie przez przypadek, bo przypadków przecież nie ma, prawda? Wszystko jest po coś. Kilka razy właśnie w sieci natknęłam się na tę metodę. Bardzo mnie ona zaciekawiła i postanowiłam sobie, że muszę spróbować, bo to chyba coś dla mnie. No, ale jak to ja, owszem, postanowiłam sobie, ale nic dalej z tym nie robiłam. Moje ADHD. Dlatego też metoda przyszła do mnie. Ona też czuła, że jest mi potrzebna i być może na przykład w taki sam sposób dzisiaj przez ten podcast właśnie przychodzi do Was.
Mianowicie poszłam do mojego fryzjera podciąć włosy i okazało się, że właśnie kilka tygodni wcześniej podnajęli oni jedno z pomieszczeń osobie, która między innymi robi barsy. No i tu już nie miałam wątpliwości. Wzięłam wizytówkę i jeszcze tego samego dnia umówiłam się na najbliższy wolny termin. Trafiłam na kogoś, kto mówił o tej metodzie zupełnie inaczej niż wszystko, co wcześniej znałam. Bez takiej zbędnej magii, bez nadęcia, z ciekawością, z pytaniem i z taką delikatnością, która od razu sprawiła, że coś we mnie zmiękło. I pierwszy raz właśnie wtedy doświadczyłam Access Bars. Ale zanim Ci opowiem, co się wydarzyło, chcę Cię zabrać na krótką wycieczkę do tego, czym w ogóle jest Access Bars i Access Consciousness. Nie jest to oczywiście żadna sekta, nie musisz zmieniać życia o 180 stopni, wyrzucać wszystkiego, w co wierzysz i budować siebie na nowo. To jest raczej takie narzędzie, zestaw kluczy, takie pytania w kieszeni, które możesz wyciągnąć wtedy, kiedy stoisz przed drzwiami i nie możesz ich otworzyć. Access opiera się na prostym założeniu. Nie jesteś zepsuta czy zepsuty, nie musisz się naprawiać, ale możesz wybierać inaczej. I żeby móc wybierać, trzeba mieć przestrzeń, a żeby mieć przestrzeń, trzeba najpierw ją odzyskać. I tutaj właśnie wchodzą barsy. Bo wyobraź sobie, że twoja głowa to komputer. Zainstalowano ci na nim mnóstwo programów, część sama ściągnęłaś czy ściągnąłeś, część zainstalowali inni, rodzina, szkoła, społeczeństwo. Niektóre z nich są jak najbardziej przydatne, ale inne, no tak można powiedzieć, że zamulają nam system, zjadają nam energię, co chwila wyskakują dziwne komunikaty, nie zasługujesz, musisz być lepsza, musisz być lepszy, inni mają gorzej, najpierw obowiązki, potem odpoczynek. Znacie to? Barsy to taki moment, w którym ktoś delikatnie, bezpiecznie, z czułością klika opróżnij kosz na tym naszym komputerze. Nie robi tego za ciebie, nie mówi ci, kim masz być, tylko pomaga ci wyczyścić przestrzeń. I co ciekawe, to wszystko dzieje się przez dotyk. Mamy na naszej głowie 32 punkty. Każdy związany z jakimś aspektem życia. Pieniądze, relacje, ciało, kontrola, smutek, radość, wdzięczność, czas, uzdrawianie, świadomość. I podczas sesji osoba pracująca z barsami dotyka tych punktów bardzo lekko. Nie masuje, nie wysyła energii, po prostu trzyma, a ty leżysz. I może właśnie dlatego to działa tak głęboko, bo nic nie musisz robić. Naprawdę, nic. Nie musisz opowiadać historii życia, nie musisz analizować, nie musisz w to wierzyć. Wystarczy, że masz ciało i głowę i że dasz sobie około 1,5 godziny.
Moje pierwsze doświadczenie było takie, że zasnęłam. Ale nie tak jak na drzemce, tylko tak jakbym zeszła do głębokiego miejsca w sobie, gdzie nie było już hałasu, była tylko cisza. I kiedy się obudziłam, nie czułam się wow, ani odmieniona, czułam się po prostu spokojna. I to tak naprawdę było największe wow, jakie mogłam sobie wtedy dać i jakie mogłam otrzymać. A potem coś się zaczęło zmieniać. Zaczęłam szybciej podejmować decyzje, przestałam tyle analizować, zaczęłam mniej brać do siebie i zauważać, co naprawdę jest moje, a co wzięłam od innych. I czuć, że mam wybór. A wiesz, co jest najpiękniejsze? Że to nie był żaden proces, który trzeba zrozumieć ani przepracować, to się po prostu zadziało. I właśnie to kocham w barsach, że one niczego nie wymagają. Nie wymagają twojej historii, nie wymagają twojej siły, nie wymagają twojej gotowości. One po prostu robią miejsce i robią to z ogromną łagodnością. Tak jak mówiłam, sesja trwa około 1,5 godziny. Leżysz sobie pod kocem, w ciszy, albo tak jak u mnie w gabinecie jest to towarzyszący nam szum fal, który jeszcze bardziej nas wycisza. No i tylko głowa nasza pracuje, ale nie umysł, tylko te punkty, które trzymają tak naprawdę resztki napięć, przekonań i ograniczeń. I nagle wszystko pyk, puszcza. Czasem się płacze, czasem się śmieje, czasem się zasypia. Czasem można poczuć jakieś prądy, mrowienia, a czasem absolutnie nic. Ale efekt jest. I to taki, który się czuje w ciele, w codzienności. Często słyszę od osób po sesji: nie wiem, co się stało, ale czuję się lżejsza, albo pierwszy raz od dawna spałam całą noc, albo po prostu nie mogę się już zamartwiać, próbuję i nie działa, <laughs> albo wiesz co, czuję tak, jakby moja głowa stała się zupełnie pusta. I to jest właśnie to. To nie zmienia ciebie, tylko usuwa to, czym nie jesteś. Żebyś mogła, żebyś mógł zacząć oddychać i żyć i wybierać. No i jeśli czujesz, że coś w tobie zarezonowało, ale nie wiesz jeszcze, czy to coś dla ciebie, to dobrze, bo nie musisz wiedzieć. Możesz po prostu zapytać teraz siebie, czy moje ciało ma ochotę na coś nowego? Albo czy mogę sobie pozwolić na 1,5 godziny łagodności? Albo a co, jeśli to będzie pierwszy krok do totalnie nowej jakości życia? Pobądź sobie chwilę z tymi pytaniami.
Okej. I wiesz co? Nie musisz się zapisywać od razu na sesję. Możesz po prostu zacząć zauważać, że zmiana może przyjść nie wtedy, gdy walczysz, ale wtedy, gdy się odprężasz, gdy puszczasz, gdy ktoś trzyma cię za głowę i po prostu jest. Bo tak właśnie działa Access Bars. I może właśnie dziś, właśnie teraz jest to coś, czego potrzebujesz najbardziej. Nie kolejna metoda, tylko przestrzeń dla ciebie. No dobrze, ale czas na trochę faktów. Niektóre jeszcze raz powtórzę, żeby usiadło i dało się lepiej zrozumieć. Zatem Access Consciousness to jest system, który powstał w latach 90. w Stanach Zjednoczonych. Jego twórcą jest Gary Douglas, człowiek, który całe życie zadawał pytania, ale nie takie pytania, jakich uczono nas w szkole czy na przykład na terapiach. Na przykład takie jak dlaczego mi się to znowu przydarzyło, albo co jest ze mną nie tak, albo co powinnam, co powinienem zrobić. Tylko pytania, które otwierają, jak na przykład co jeszcze jest możliwe, czego jeszcze nie wybrałam, bądź wybrałem. Do kogo należy ta myśl? Albo moje ulubione, jak może być jeszcze lepiej niż teraz? I to podejście, te pytania stały się fundamentem całego Accessu. Ale żeby to wszystko miało też fizyczny wymiar, pojawiły się właśnie barsy. No i te barsy, tak jak już wspomniałam, to te 32 punkty na głowie. Każdy z tych punktów działa jak magazyn energetyczny. Zbierają się tam wszystkie nasze przekonania, wzorce, schematy, emocje, ale też opinie innych, które z jakiegoś powodu przyjęliśmy jako swoje. I teraz, kiedy ktoś delikatnie dotyka tych punktów w odpowiedniej kolejności, to wszystko zaczyna puszczać. Po prostu z twojej przestrzeni znika to, co już ci nie służy. I teraz uwaga, to się dzieje nawet wtedy, kiedy nie wierzysz, że to działa. Serio. Barsy nie wymagają żadnej wiary. Nie musisz mieć żadnego doświadczenia duchowego, nie musisz medytować od 15 lat, nie musisz znać żadnej filozofii. Wystarczy, że masz ciało, wystarczy, że masz głowę. No dobrze, ale jak to wygląda? Z perspektywy osoby, która przychodzi na sesję, to wygląda bardzo spokojnie. Leżysz sobie na stole do masażu bądź w różnych gabinetach, na przykład na wygodnym łóżku i jesteś ubrana, ubrany, przykryta kocykiem, otulona miękką ciszą albo tak jak wspominałam u mnie z dodatkowymi elementami uspokajającymi. A osoba, która prowadzi sesję, przez około 1,5 godziny dotyka właśnie tych konkretnych punktów na twojej głowie i tyle.
W tym czasie twój mózg przechodzi w falę teta albo delta, czyli te same, które są obecne podczas głębokiego snu albo medytacji. Ciało się regeneruje, układ nerwowy się uspokaja, a ty masz szansę spotkać się ze sobą taką, czy ze sobą takim, jaki, jaka jesteś pod spodem, w głębi. Bez masek, bez powinności, bez przekonań typu muszę najpierw coś naprawić, zanim mogę poczuć się dobrze. To jest po prostu straszne, że my tak myślimy. Co się dzieje później? Różne rzeczy. <laughs> Czasem nic wielkiego, czujesz tylko większy spokój, no ale to już jest dużo, prawda? Czasem śpisz lepiej, czasem masz poczucie, że jakaś decyzja, która wcześniej cię męczyła, nagle staje się oczywista. Czasem twoje ciało mówi po prostu takie uff. A czasem wszystko nagle przyspiesza, jakbyś dostał energetycznego kopa do działania. I co najważniejsze, to co już mówiłam, to działa, niezależnie od tego, czy wierzysz w energię, czy nie. To nie jest religia, to nie jest terapia, to nie jest filozofia, to jest narzędzie. I to narzędzie poparte nauką. W 2017 roku, przepraszam, dr Terry Hope przeprowadziła badanie nad Access Bars, opublikowała wyniki w recenzowanym czasopiśmie naukowym Journal of Energy Psychology i pokazała, że już jedna sesja znacząco obniża poziom stresu, lęku, napięcia i objawów depresji. W zapisie EEG było widać, jak mózg zmienia aktywność i że ten efekt utrzymywał się nawet po zakończeniu sesji. No i czy to nie jest niesamowite, że możesz leżeć sobie w kocyku, nie robić absolutnie nic i jednocześnie twoje ciało i mózg robią restart? Jeszcze chcę Ci napomknąć o tym, czy Access Bars nawiązuje do innych metod, bo kiedy ja szukałam na ten temat informacji, to to mnie bardzo interesowało i myślę, że może zainteresować również Ciebie. Tak naprawdę nie zostało ono bezpośrednio oparte na żadnym istniejącym systemie, ale można znaleźć podobieństwa i luźne inspiracje w takich dziedzinach jak na przykład refleksologia, czyli praca z punktami na ciele, choć w barsach punkty nie są uciskane, a tylko delikatnie dotykane, w przeciwieństwie właśnie do refleksologii. Możemy znaleźć podobieństwa w akupresurze, akupunkturze, również opartych na przepływie energii przez określone punkty, no z tym, że też z tymi samymi różnicami, nie nakłuwanie, a tylko delikatny dotyk. Jest podobieństwo trochę do reiki i do technik energetycznych. Access również zakłada istnienie energii, świadomości i możliwości rozpuszczania blokad.
Znajdziemy trochę podobieństw do neurobiologii. Choć Gary nie był naukowcem, wiele z jego obserwacji dziś można zestawić z wiedzą o neuroplastyczności mózgu i wpływie medytacji i dotyku na fale mózgowe. No i znajdziemy też podobieństwa troszeczkę z psychologią energetyczną, czyli takich nowoczesnych formach pracy z przekonaniami i emocjami bez potrzeby długiej terapii słownej. Ale mimo tych podobieństw Access Bars ma własną strukturę i filozofię i nie korzysta z pojęć typu czakry, meridiany czy aura. System Access Consciousness stworzył swoją unikalną mapę energetyczną opartą na pracy z pytaniami, wyborem i dostępem do świadomości. No i dla kogo to wszystko? Powiem krótko. Dla każdego, kto ma ciało i umysł. Dla osób z ADHD, bo barsy wprowadzają głowę w stan ciszy i ja jako ADHD-owiec to potwierdzam i podpisuję się i rękami, i nogami. Jest to taki stan ciszy, który jest często nieosiągalny innymi metodami. Dla kobiet, które są zmęczone nadodpowiedzialnością i ciągłym ogarnianiem życia. Dla osób wysoko wrażliwych, które chłoną emocje jak gąbka. Dla dzieci, które mają trudności z koncentracją albo nadmiar energii. Dla ludzi, którzy chcą poczuć w sobie więcej przestrzeni i przestać czuć się jak przeładowany telefon. I może teraz najważniejsze pytanie, czy to dla ciebie? Nie wiem, ale możesz znowu, znowu zapytać siebie, czy jestem gotowa, gotowy puścić to, co już mi nie służy? Czy jestem gotowa, gotowy poczuć więcej spokoju, nawet jeśli nie wiem jeszcze, co dalej? Czy chcę zobaczyć, co się stanie, gdy odpuszczę kontrolę, choćby na te 1,5 godziny? Bo wiesz, może nie potrzebujesz kolejnej listy zadań, może nie potrzebujesz zrozumieć wszystkiego, może wystarczy, że pozwolisz sobie po prostu poleżeć i zobaczyć, co się wydarzy. Bo czasem największa zmiana przychodzi nie wtedy, gdy coś robimy, tylko wtedy, gdy wreszcie przestajemy. Ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam Cię w Zgierzu do mojego gabinetu, do mojej przestrzeni od Art do Zen, w której przeprowadzam sesję Access Bars zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Można się zapisać przez stronę www.odartdozen.pl, a same sesje odbywają się właśnie w Zgierzu w Od Art do Zen na ulicy Witkacego 2, lokal numer 2. Przynajmniej jeszcze dzisiaj, czyli 30 czerwca 2025 roku.
Przez stronę umawiasz się na konkretny, dostępny dzień i godzinę. Tam również te godziny są podane. I teraz już czas na obiecaną na początku niespodziankę. Przez cały lipiec, który już przed nami od jutra, na pierwszą swoją sesję Access Bars masz ode mnie 50% zniżki, abyś mogła czy mógł zobaczyć, czy jest to metoda dla Ciebie. Wystarczy, że przy rezerwowaniu wizyty wpiszesz kod zniżkowy, który brzmi AB. Tak jak pierwsze dwie litery alfabetu, bądź skrót od Access Bars. Jest to kod jednorazowy, nie łączy się z innymi kuponami i promocjami i jest tylko na sesję Access Bars i dotyczy tylko pierwszej Twojej sesji, takiej próbnej, i możesz z niego skorzystać tylko właśnie w lipcu. Gdyby coś nie działało, napisz do mnie, ja będę ratować i gasić pożar. Ale jeśli jednak masz daleko do Zgierza, rozejrzyj się po swojej okolicy, bo praktyków Access Consciousness jest coraz więcej i z pewnością kogoś znajdziesz. A uwierz mi, że warto. Dla mnie sesje Access Bars są tak jak higiena i super by było, gdybym mogła korzystać codziennie, ale przynajmniej raz w tygodniu muszę z niej skorzystać. Chociaż nie, no muszę to brzydkie słowo, ale chcę, chcę właśnie dla mojej higieny. Mam nadzieję, że rozjaśniłam trochę ten enigmatycznie brzmiący termin, jakim jest Access Bars, i zainteresowałam Was tym tematem. Polecam się bardzo oczywiście i bardzo dziękuję za to, że dzisiaj byliście ze mną. Ściskam Was mocno i życzę fantastycznego czasu i wspaniałych sesji Access Bars, a jeśli się na nie skusicie i będziecie mieli ochotę, będę bardzo wdzięczna, jeśli podzielicie się ze mną efektami, które po tych sesjach osiągnęliście. A tymczasem żegnam się już dzisiaj z Wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku, który będzie wtedy, kiedy przyjdzie na to czas. <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia. Ania.